Cześć, serdecznie witamy z naszego studia CI-COMPUTER INSTAL. Ja się nazywam Tomasz Czuba i jest z nami dyrektor handlowy w naszej firmie, pan Adrian Buczek.
Witam Państwa.
Dzisiaj porozmawiamy sobie chwilę o naszej firmie, o systemach klasy ERP oraz o tak zwanym długu technologicznym. Zapraszamy do oglądania.
CI-COMPUTER INSTAL, Twój sprawdzony partner biznesowy dla oprogramowania takiego jak Symfonia, enova365 oraz saldeosmart.
Panie Adrianie, przede wszystkim proszę nam powiedzieć kilka słów o tym, czym zajmuje się firma CI-COMPUTER INSTAL.
CI-COMPUTER INSTAL od wielu lat doradza firmom optymalizować ich biznes. Wdrażamy oprogramowanie klasy ERP i rozwiązania ułatwiające automatyzację pewnych procesów w firmie, jak i dostosowujemy je konkretnie do potrzeb konkretnej działalności. Specjalizujemy się we wdrożeniach takich systemów jak system Symfonia, gdzie jesteśmy złotym autoryzowanym partnerem, jak i jesteśmy partnerem systemu enova365. Dla optymalizacji pracy biur rachunkowych wprowadziliśmy parę lat temu do naszej oferty saldeosmart. Idąc naprzeciwko oczekiwaniom rynku i rosnącej popularności chmury, oferujemy także serwery w chmurze i konfigurujemy je pod potrzeby klienta, zapewniając dostęp z każdego miejsca w każdym czasie.
A od jak dawna firma jest na rynku?
Firma jest na rynku już ponad 20 lat. Także przez ten czas nabyliśmy naprawdę doświadczenie w różnych branżach, z pracy z różnym klientem, zarówno pod kątem wielkości przedsiębiorstwa, jak i specyfiki branży. Nasze branże, z którymi się spotkaliśmy, to firmy, które zajmują się wydobywaniem surowców skalnych, zajmują się węglem, salony samochodowe, sfera usług finansowych, jak i także instytucje medyczne czy budżetówka.
A czy klienci CI-COMPUTER INSTAL mogą też liczyć na jakieś wsparcie w postaci zakupu infrastruktury sieciowej, serwerów, sprzętu komputerowego?
Oczywiście doradzamy także naszym klientom, w nawiązaniu, że w większości występuje też dług technologiczny, o którym za chwileczkę będziemy rozmawiać, optymalizację sieci, infrastruktury sieciowej, serwerów, wymianę sprzętu na taki, który będzie najbardziej odpowiedni do oprogramowania, które u nich wdrożymy.
Czyli można powiedzieć, że kompleksowo obsłużymy każdego klienta, który zarówno chce wdrożyć oprogramowanie klasy ERP, jak i zakupić sprzęt komputerowy.
Oczywiście, a po tym jak zakończymy etap wdrożenia, świadczymy także usługi wsparcia, żeby było to ubezpieczenie, bezpieczeństwo, że jeżeli jakiś problem wystąpi, nie, wszystko może się w każdej chwili gdzieś popsuć, czy to błąd człowieka, czy błąd sprzętowy, jesteśmy na czas. Jesteśmy na czas, just in time, rozwiązujemy problem, przez co klient ma spokojną głowę, może spać spokojnie, bo jego biznes będzie działał, uzyska informację, jaką potrzebuje.
Bardzo dziękuję Panie Adrianie za ten krótki rys i opis naszej firmy. Przejdziemy do kolejnego pytania. Panie Adrianie, może wytłumaczmy naszym widzom, czym są systemy klasy ERP.
Ogólnie system ERP to jest Zbiór całych systemów wdrożonych w firmie, które są ze sobą powiązane. Są to takie poszczególne moduły, prosto tłumacząc, które komunikują się ze sobą. Ma to wiele plusów, ponieważ mając informacje zarówno z księgowości, jak i z części sprzedażowo-magazynowej, czy z kadr, możemy kompleksowo zebrać informacje w jednym miejscu, czy to za pomocą Business Intelligence uzyskać kompleksową, konkretną informację zarządczą, taką jaką potrzebuje konkretna firma.
Czy wdrażając taki system klasy ERP od razu musimy zdecydować się na wdrożenie wszystkich modułów, czy raczej możemy ten system dostosowywać na bieżąco?
Słuszne pytanie, Tomku, bo nie musimy od razu wdrażać całości. Możemy sobie oczywiście przeanalizować, jakie obszary chcemy pokryć w firmie, przygotować na podstawie analizy nasz cel, ale możemy wdrażać to etapami. Czyli przykładowo firma zamierza zmodernizować sobie dział księgowości, dział sprzedaży, dział HR. Możemy najpierw wdrożyć część księgową, następnie przejść płynnie do działu sprzedażowego, powiązać to ze sobą, żeby już ta informacja zarządcza szła. Następnie przechodzimy do HR-u. Wdrażamy oprogramowanie HR-owe plus moduły powiązane, teraz bardzo mocny, miękki HR, mocno się rozwija to na rynku.
A czy te systemy są otwarte też na współpracę z innymi systemami, czy to jest takie zamknięte środowisko, gdzie po prostu musimy je wdrożyć i na tym jest koniec, tak? Czy możemy się integrować z jakimiś innymi systemami, wymieniać się danymi?
W obecnych czasach już w zasadzie każdy system ERP posiada API. Przez to API możemy połączyć to z systemami zewnętrznymi. Wiadomo, potrzeby rynku wymusiły niejako na producentach zastosowanie tego typu rozwiązania. Mamy e-commerce'a, który dość mocno pracuje, to są sklepy internetowe często klientów. Musimy to spiąć w naszym systemie, żeby uzyskać tą kompleksową informację, bo do tego dążymy, żebyśmy mieć cały pogląd na sytuację, kondycję firmy, co się dzieje, żeby móc szybko zareagować.
To tak trochę przechodząc płynnie do kolejnego pytania, o którym chciałem porozmawiać, czyli o tak zwanym długu technologicznym, to kiedy jest najlepszy czas, żeby wdrożyć system ERP w firmie?
W zasadzie to dziś. <laughs> Także trzeba się zdecydować na to jak najszybciej. Jeżeli nie ma się systemu ERP, wystawia się faktury w Excelu, już abstrahując od zmian prawnych, które tutaj też trzeba poruszyć, wchodzi KSeF, wchodzi EZD. Trzeba być na to przygotowanym. Jeżeli nasz system tego nie potrafi, albo go modyfikujemy, co często jest bardziej kosztowne niż wdrożenie nowego, nowoczesnego systemu, ale w tym momencie trzeba by było wrócić do tego długu technologicznego, czym on w zasadzie jest.
Dokładnie.
Dług technologiczny ma kilka definicji. Najbardziej mi się podoba i najbardziej chyba trafna w zakresie oprogramowania ERP jest definicja, która mówi, że to są zaszłości, niepokrycie pewnych obszarów, niedostosowanie do potrzeb firmy oprogramowania, które się ma.
Także zastosowanie starego sprzętu, nieaktualizowanie go, nieaktualizowanie oprogramowania. W skrócie, tak prosto tłumacząc, mamy Windowsa 11, który jest aktualną wersją, a mamy komputery, które pracują jeszcze na XP-ku. Mamy dobry system księgowy, ale faktury wystawiamy w Excelu.
I to się do tej pory zdarza, tak?
Zdarza się, to się zdarza bardzo często.
Widzimy to u klientów, tak.
Ja się spotykam w zasadzie każdego dnia z jakimiś problemami, które wynikają właśnie z tego, że nie mamy konkretnego systemu wdrożonego, tylko pracujemy na jakichś, powiedzmy, protezach, jak ja to nazywam.
W dzisiejszych czasach można powiedzieć, że wdrażając jakiś system, myśląc, że już jest wszystko ok, już w pierwszym dniu po części zaciągamy ten dług technologiczny, bo technologia tak idzie do przodu, że w każdym dniem pojawia się jakieś nowe rozwiązanie, jakaś nowa automatyzacja, więc chyba trzeba cały czas być na bieżąco.
Trzeba być cały czas na bieżąco. Cyfryzacja w tym momencie idzie do przodu w takim tempie, że ciężko nadążyć. Pojawia nam się sztuczna inteligencja, tak? No w tym momencie na przykład Saldeo, OCR-owanie dokumentów, w przyszłości wprowadzanie prosto z KSeF-u. Sztuczna inteligencja rozlicza też tam rozrachunki. To taki jeden z przykładów. No każdy z tych systemów, które wdrażamy, umożliwia stały rozwój.
A czy CI-COMPUTER INSTAL też świadczy takie usługi, że firma może się do nas zgłosić i poprosić na przykład o jakąś ocenę pod kątem optymalizacji, że coś możemy poprawić, czy jesteśmy w stanie coś zrobić, tak, zrobić szybciej, czy też firma CI-COMPUTER się tym zajmuje, takim doradztwem, można powiedzieć?
No to na początku wspomniałem, że właśnie od wielu lat optymalizujemy biznes. Klienci zgłaszają się do nas z problemami. My, mając doświadczenie, jesteśmy w stanie już podpowiedzieć pewne rozwiązania, które występują w podobnych profilach działalności i zaproponować klientowi optymalne rozwiązanie. Pod soft, który sobie oczywiście w toku tutaj analizy z naszej strony wybierzemy. Także jak najbardziej, jeżeli jest jakiś problem, jeżeli potrzebujecie pomocy, śmiało można się z nami skontaktować. Wieloletnie doświadczenie gwarantuje to, że wiemy, jak funkcjonują biznesy, możemy Wam pomóc.
Dobrze, Panie Adrianie, myślę, że na dzisiaj wyczerpaliśmy temat. Bardzo serdecznie dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę. Państwu również dziękujemy za obecność i za obejrzenie naszego materiału. Myślę, że spotkamy się jeszcze nie raz. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia.